Siemanko, jestem Barezi, idziemy właśnie na Ultrace, jest ze mną Rafał, który nagrywa, a tu macie fajną miatę. Pokaż miatę.
Taki gruz dwa na dziesięć.
Coś wam ciekawego ponagrywam, jakieś ujęcia, może coś dopowiem wtedy i z tego się sklei jakiś materiał. Także zapraszam do oglądania. Rafał dzisiaj jest moim operatorem.
Yy, mokrą operatorką.
Mokrą operatorką jesteś dzisiaj moim. Nagrywa teraz drzewa.
Yy, nie.
Masz podgląd, co nagrywasz? To dobra.
Tak, widzę. O, i to jest porządny klasyk. O.
Jest Passat B cztery.
Gładzie, malowanie, glazura, regips, instalacja elektryczne, wodno.
Nie reklamuj! <laughs>
Mówisz, nie zapłacili nam?
Nie, nie zapłacili.
A ile zapłacisz mi za bycie operatorem?
I tutaj jest problem mały. Ja myślałem, że ty się zgłosiłeś na ochotnika. Miało mnie nie być na Ultrace, a wyszło na to, że, że jestem. Nie no, nie zdążyłem kupić biletów. A jak już zacząłem szukać, to nie mogłem znaleźć w ogóle ani... <laughs> Pani się uśmiechnęła. Rafał pomachał pani z policji i się uśmiechnęła. No ale ogólnie...
A, go, a kierowca mi odmachał.
Tak? A ja tylko tą panią zobaczyłem.
Tak.
No to ogólnie miało mnie nie być. Nie miałem biletu, nie miałem jak kupić. Zacząłem szukać w Polsce całej. Za granicą zacząłem szukać, nie mogłem znaleźć. A finalnie po poszukiwaniach przez prawie dwa dni znalazłem bilet w miejscowości obok mnie, gdzie mieszkam, więc jedziemy. No właśnie teraz idziemy znaleźć Knighta ze swoim ziomkiem, co przyjechał.
Najcika słoneczko nasze.
Tak, nasze słoneczko. Chciałem ten telefon wyciągnąć.
Taki bogacz.
Tak.
Dwa telefony ma.
Byś do pracy normalnej poszedł, też byś miał dwa.
<laughs> Ty, wyobraź sobie, że tam wisi na ka- co, co drugi ten, co drugą krzyżówkę.
Gdzie wy? No bo już jesteśmy blisko, oni są przed nami. Oni są na, na rondzie, tam gdzie my idziemy.
W tamtym rondzie?
Tak. Rafał, kamerzysta, nagrywa znowu trawę. No to ogólnie pierwszy raz jestem na takiej grubszej imprezie, gdzie są jakieś fajne furki. Tutaj Rafał odwalam, taki kamerzysta, no ale za darmo nie znajdę lepszego. Nie będę narzekać. No więc coś tam wam ponagrywam.
Kurwa, jeszcze cię wożę.
No jeszcze mi przywiózł, dobra. Miałem wstęp dłuższy niż moje przeważnie filmy. <laughs>
<laughs> O, czekaj, czekaj tu.
O, chodź, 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 chodź.
Sy pięć, sy pięć skameruję. Takie nawet, nawet. Tylko czemu dwie lawety? Przecież to nie Alfa Romeo.
Także ogólnie za mną jest Ultrace i się tam właśnie, i się tam zmierzamy właśnie.
Badziew.
Więc zaraz tam będziemy. I dopiero zaczną się fajne furki, chociaż na parkingu już też fajne stoją.
Ale B L. Hmm. Ty kurduplu! Myślałem, że wyższy jesteś.
Ja też. Gdzie jest ten Nike?
Siemano. Dzień dobry. Siemano.
Siemanko. Yo. Siema. Kamerzystę mam za darmo, dlatego nie kameruję mnie, tylko coś innego, ale może być.
Yo. Fa
No.
R trzydzieści cztery gruz?
R trzydzieści cztery, najlepszy samochód na świecie.
R... R trzydzieści cztery gruz. Potwierdzone info.
Chodź pokaż gdzie.
Mogłem wziąć wytrychy.
Chodź pokażemy furkę, jaką teraz kupiłem.
Człowieniu! To, to...
Czekaj najpierw.
Rancik ładny.
Ale też Glebunia. Chodź nagraj na M G K.
Powiesz coś o nim?
Zaciski pomalowane w kolorze Petronasa. A to nie jest S K, myślałem, że to jest S K.
Mówi, że to jest biedna wersja zwykła A czterdzieści pięć. Kogoś nie było stać ile?
Nie wiem ile, to A czterdzieści pięć to chyba jest dwieście tysięcy, dwieście pięćdziesiąt. Chociaż nie wiem ile teraz nowe.
Rio.
Chodźcie, teraz poznamy najsławniejszą lawetę w Polsce.
A w zasadzie trzy. I to są furki, a nie te miaty, co spotkałeś.
Wejdziemy. Ale tu nie ma Skyline'a, to nie ma fajnie. Bez tej to jest filtr powietrza, bez tego samochód nie pojedzie.
Mówisz?
Mówię. Jesteśmy na stanowisku Maxon Design, więc pokażę wam parę furek.
A sound production.
No, chodźcie tamtędy. Będzie szybciej, no. Najpierw ponagrywałem jakieś furki, a teraz dopiero yy, zaczynam nagrywać coś od siebie takiego normalnego. Yy, Rafał mi tam ogrywał wcześniej coś, może coś z tego się uda zmontować. A teraz wracam, ja steruję kamerą. Teraz idziemy na drugą stronę, zobaczyć po drugiej stronie jakie sterują fury. A później przejdę i dokładnie wam coś tam może o jakiejś furce coś powiem. A jak nie, to po prostu wam pokażę, co tam ciekawego mamy. Dobra, już słyszę, że gdzieś coś jest upalane. Tak, tylko musimy przejść.
Słyszę upierdalanie. Tylko ono jest tam.
Musimy wejść, tak. A oni, oni na parkingu, oni na parkingu upalają.
Trzeba wyjść i...
Także lecimy teraz na parking. Dobra, teraz pokażę, co my tutaj mamy ciekawego. Jesteśmy chyba trochę dalej od strefy tej głównej, ale zobaczcie sobie na Mercedeski.
Kurwa, ale kolor. Ty no...
O, o, o. Coś, co mi się podoba, czyli jest pięć.
No właśnie o to chodzi. Robimy to w G T A.
Dobra, teraz będziemy podążać tam, gdzie upalają furki. Zobaczymy, co tutaj upalają. Mamy Audi S osiem. To jest ciekawy wóz, to jest chyba D pięć. Tak, to jest D pięć. Łyp. A tutaj mamy trochę klasyka. To jest D pięć. O, ładnie na wejście, już wam pokazuję furę. Zaczynamy od E trzy sześć. Powiem wam, że jest coraz głośniej, a im głośniej, tym lepiej, więc coś się dzieje, jest strefa drift. O, taki wóz ma się u mnie pojawić, jak dobrze pójdzie.
Podłogi Mierka Pory.
Jak zobaczycie, zobaczycie pięć...
W sensie B M W Supra?
Tak. Jak zobaczycie pięć takich samych samochodów na czeskich rejestracjach, to ich mijałem. To jest Skyline, tylko że sedan. Patrzcie, to jest R trzydzieści cztery sedan, już wam pokazuję.
Faktycznie, kurwa, sedan, ta brzydka wersja.
Tak, sedan do mnie jakoś nie przemawia, ale...
W ogóle, ten tył.
Ale za to z przodu jest spoko.
Ale jest chociaż tyłeczek do pomacania.
Tak, to nie jest Stagea, która jest kombi.
Niestety to nie jest kombi.
Czyli nie jest Stageą. Tutaj mamy dwieście S X.
Szybkie kombi. R P dwadzieścia sześć D.
Tu nie ma R B K chyba. Dobra, a tutaj mamy... Jak się uda nam dopchać, to wejdziemy w strefę drift. Dobra, przed chwilą wam mówiłem o Nissanie Skyline'ie, który jest Nissanem Stageą w kombi. I tutaj go macie właśnie. Mówiłem, że ogram wszystkie Skyline'y, także R trzydzieści trzy. Od razu przechodzimy do... Przechodzimy do Nissana Silvii. Znowu was szukałem.
Cześć, a my pana szukali.
A czy pan ma firanki w samochodzie?
Na szybach masz firanki?
Nie, ale zaraz obczajmy te firanki.
Firaneczki zawsze spoko. O, ale fajna fala. W Hondzinie. Ale wracam jeszcze na chwilę tutaj do Lexusika, zobaczymy, co ma z tyłu w bagażniku. Sakę! Jeżeli, jeżeli to jest pięciodrzwiowy, to takiego właśnie chcę kupić. Uwaga.
Jak chcesz, to ci wydrukuję.
O, ciekawostka. Kto zna te fotele?
Recaro.
Wiecie, ile te fotele kosztują?
Dwa koła.
dziesięć tysięcy kosztują fotele.
Ile?
dziesięć tysięcy te fotele kosztują.
No a to stałem za darmo.
Dopiero co wyłączyłem nagrywanie, a pojawił nam się obok nas od razu. Dokładnie, Mitsubishi trzy tysiące G T. Już wam pokazuję. Zobaczcie, jak to nisko siedzi. Całkiem zgrabne. Najgorsze w takich imprezach jest to, że patrzysz na te wszystkie samochody i mówisz, któryś trzeba będzie kupić, a później patrzysz, że jest ich za dużo do kupienia naraz. Więc chyba będzie ciężko.
I spotkaliśmy Suprę, nie B M W Suprę. Może dorzuci jakieś zdjęcia do relacji.
Tak, dorzucę zdjęcia.
Dorzucisz? Ale na pewno?
Będą zdjęcia, przebitki będą.
Obiecujesz?
Tak, robię właśnie tutaj fotki.
Czy... Ale czy dorzucisz? Bo to, że robisz, to nie wiadomo, czy dorzucisz.
Tak, dorzucę zdjęcia do relacji. A ogólnie...
Mamy dwóch świadków,
Potwierdzam. Czego?
Pokaż mi tu.
Tak, zgadzam się, zgadzam się.
że dorzuci zdjęcia do relacji.
Dobra, Rafał mi pograł trochę przebitek. Ja teraz idę jeszcze popatrzeć, bo tutaj widzę strefa. Zobaczyłem z daleka D-Mike, więc będzie jakaś strefa, może parę samochodów youtuberów. Podejdźmy, zobaczymy, coś będzie. Lecimy, lecimy, już wam pokazuję, co tutaj mamy. Co tutaj mamy. Większość to będzie większość przebitek, ale coś tam czasami do was pogadam właśnie. O, G T R na starcie, proszę bardzo. A zanim to, o, widzę. O. Chyba najbardziej znana furka w Polsce. Na start trafiliśmy furkę poczciwego Krzycha. Pozdro. A teraz lecimy ograć Mercedesa, który stoi obok. Powiem wam, ciężko jest się dostać. Tak dużo ludzi, że nie ma podejścia do samochodu. O, czekajcie. F osiem Mike, czyli Mike też z YouTube'a. Więc też sobie ogramy jego furkę. Jedyne chyba samochody YouTube'owe to są właśnie te, które tutaj stały. Nic więcej tutaj nie stoi chyba. Przechodziłem większość już i jeszcze nie widziałem żadnego samochodu innego YouTubera, także chyba te dwa tylko takie, które wam pokażę z gromady YouTube'owej. Robimy miejsce ludziom, niech robią zdjęcia bez problemu.
A ja wracam do swojej ekipy i mam dziesięć procent baterii. Ja jeszcze pokażę wam trochę tak z filmu, jak wygląda tutaj Lambo. Oczywiście nie mówię wam specyfikacji technicznych samochodów, ponieważ większość pewnie jest porobiona i nie zgadzałoby się to z serią, także samochody wszyscy dobrze znacie, tylko pokazuję wam po prostu. Gdy idzie, to patrzcie, jak to nisko siedzi. Patrzcie. To trze po ziemi. Oczywiście wszystko jest możliwe dzięki systemowi airride, który pozwala podnosić i opuszczać furkę swoją. Jesteśmy bardziej teraz z boku, tak na spokojnie chcemy sobie usiąść, ale widzę już czwóreczkę jakąś. Tutaj powiem wam, że chodzimy już z dwie godzinki i jest bardzo ciężko z tym, żeby obejść wszystko, jest tyle tego wszystkiego. I w sumie fajnie, myślałem, że będziemy stać ogólnie w kolejce bardzo długo, bo kolejka miała, nie wiem, z dwieście trzysta metrów, ale się okazało, że to bardzo szybko idzie, sprawnie. Więc o to organizatorzy się postarali, więc to jak najbardziej spoko i mogę to polecić. Że po prostu wchodzisz po dziesięciu minutach stania, więc jak najbardziej fajnie.
People to create real builds that are crazy and out there and wild. And you know, I'm not the only one doing it now. There are so many other artists, so many talented artists that are doing this and
Ja, ale tego tu wcześniej nie było, jak przyszliśmy, kuźwa.
Możliwe, że się dołożyli, no.
in the digital world and creating what they want to create.
Ale ogólnie to jest jedna z grubszych furek, ale tutaj patrzcie, jak chcecie wygodne siedzenie do samochodu, to weźcie sobie takie.
It's just keeping the momentum going, trying to constantly just create cool shit.
Wyglądają ciekawie i na pewno są wygodne.
Cool. I see that um, the movement, which looks like um, starts with, with your work, and now you have maybe not a kids which grown up with your design, but young guys which are trying to be also good designers and working with the cars, and it's visible on Instagram that the group of those kids is growing up really fast.
Nie wiem, gdzie jest nasza reszta. Tutaj, jeżeli byście coś chcieli zobaczyć, to wam jeszcze pokażę zglebioną korwetę, także już wam pokazuję. Uwaga.
So that's why I was asking, because I can imagine that you can feel a huge pressure on your back to stay fresh, stay
Powiem wam, że bardzo ciężko pokazać wszystkie samochody, jakie tutaj są, bo tego jest naprawdę multum. Po prostu jest pokazana powiedzmy jedna dziesiąta z tego, albo nawet jedna setna z tych, co zobaczyłem, wam pokazałem. Jeżeli byście chcieli zobaczyć więcej, to polecam przyjść.
on point with the design and still inspired by those
A my szukamy ekipy.
Trzeba ich znaleźć.
guys.
Dokładnie. Dobra, jak już jesteśmy na Ultrace'ie, szkoda byłoby nie pokazać maluszka, który tutaj jest.
Dobra, jeszcze wam pokażę yy, samochód, który kiedyś chciałbym mieć. Tylko czekajcie, ktoś sobie robi przy nim zdjęcie. No spokojnie, uwaga. Zgadnijcie co, no wiadomo, jak nie G T R, to Audi R S sześć. Ogólnie też taka ciekawostka. Jakaś furka tutaj chodzi, to może podejdziemy. Chociaż się oddalam od mojej ekipy, ale dobra. Yy, jak zauważyliście, jestem na evencie motoryzacyjnym ogólnym, nie tylko motocyklowym, bo chciałbym trochę zmienić też format i chciałbym nagrywać trochę więcej ogólnie też o samochodach, nie tylko o motocyklach, także bardzo możliwe, że będzie pojawiało się właśnie coś związanego z samochodami i mam nadzieję, że wam też się to spodoba. Także macie tutaj Golfika, na pełnym przelocie sobie chodzi. No a ja ogólnie chciałem zacząć nagrywać sobie ogólnie o samochodach też, bo jestem jakimś miłośnikiem motoryzacji, nie tylko motocykli, więc chciałem wziąć cały ogół i go nagrywać, nie tylko motocykle, więc mam nadzieję, że będzie też, że wam się będzie to podobało wszystko. Powiem. Także szykuje się u mnie zmiana jakby formatu, nie tylko motocykle, będą też się pojawiać samochody. Jestem wielkim miłośnikiem motoryzacji, nie tylko y, motocykli, więc chciałem pokazywać wszystko. No i też w miarę tam mam dostęp do niektórych furek, więc chciałem tam też wam je ograć. Także będą nie tylko motocykle, ale też samochody teraz się pojawiają u mnie na kanale. Mam nadzieję, że wam się to będzie podobać. I lecimy teraz do Skyline R trzydzieści cztery, który jest dla mnie najważniejszy i jest na wejściu na Ultrace, także lecimy. Jeszcze ją tylko na szybko ogram. Saba Turbo X, to specjalnie też dla Roba. Robo lubi Saby.
Patrz jaki Jaguar. Patrz na, patrz na ten tył.
Oddaliłem się od mojej ekipy. To nie mi teraz słabo widać, więc nic nie będę mówić. Dobra, tak jak wam przed chwilą mówiłem, najważniejsza fura dla mnie jest na samym wejściu, więc ja mógłbym wejść, zobaczyć i wyjść po prostu. A fura to Skyline R trzydzieści cztery G T R. Chociaż chciałbym kiedyś mieć G T T, bo na G T R mnie nie będzie stać. Już wam pokazuję.
Aha, one były tylko produkowane z kierownicą.
Patrzcie, jaki fajny mały skyline tam w środku. Zarąbisty. To jest właśnie samochód moich marzeń. Także kupujemy go za tydzień. Nie no, żartuję. Nie no, chciałem kiedyś pozwolić sobie na taką furkę, oczywiście G T T, nie G T R. To też napęd na tył też pozwala się pobawić trochę, chociaż raczej nie upalałbym samochodu, który jest marzeniem. On by stał w garażu, przepalany byłby i może jakaś mała przejażdżka w niedzielę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Że coś nowego zobaczyliście. U mnie coś nowego, w końcu coś się pojawia na kanale. Także mam nadzieję, że to na plus i w końcu teraz wszystko ruszy. A teraz Audi R osiem.